Jak podaje dzisiejsza Rzeczpospolita, prokurator Sylwia Hamerska, nadzorująca śledztwo, w którym podejrzanym był Roman Giertych w sprawie wyprowadzenia ze spółki Polnord ponad 70 milionów złotych oraz prania pieniędzy, została odwołana z delegacji do Prokuratury Krajowej i wróciła do Wrocławia. Prokurator Hamerska była przeciwna umorzeniu postępowania wobec Romana Giertycha. I to nie pierwszy prokurator, który decyzją bodnarowców został odwołany po tym, jak chciał postawić zarzuty wieloletniemu mecenasowi Donalda Tuska i jego rodziny. Radosław Jankiewicz.
W sprawie afery Polnordu zebrał się parlamentarny zespół do spraw przeciwdziałania bezprawiu, który zaprosił nielegalnie odwołanego prokuratora regionalnego z Lublina. Chodzi o wyłączenie i umorzenie sprawy Romana Giertycha, który jeszcze do stycznia był podejrzanym.
Kompletnie niezrozumiała, bo albo podejmujemy decyzję co do wszystkich podejrzanych, albo co nie podejmujemy decyzji w ogóle i prowadzimy dalsze czynności dowodowe.
Co ciekawe, w styczniu prowadząca sprawę afery Polnordu prokuratura w Lublinie postanowiła wyłączyć ze sprawy Romana Giertycha, a pozostawić innych, w sumie 9 podejrzanych. Nadzór nad postępowaniem w Prokuraturze Krajowej od września 2024 roku miała prokurator Sylwia Hamerska, która, jak się okazało, była przeciwna umorzeniu wątku śledztwa, w którym podejrzanym do stycznia był Giertych.
Tendencja do zamykania, zamiatania pod dywan spraw niewygodnych dla Romana Giertycha, ale też przede wszystkim dla Donalda Tuska. Wiemy zresztą, że panowie Bodnar i Giertych za sobą, zdaje się, niespecjalnie przepadają, ale kiedy Donald Tusk wydaje rozkaz, to wtedy usłużny minister, prokurator generalny Bodnar robi wszystko, żeby usatysfakcjonować swojego szefa.
Chodzi jak zawsze o to, co chodzi panu Tuskowi, czyli zależność prokuratury od decyzji i celów politycznych. Macki pana Tuska, pana Bodnara dosięgły również jednego z prokuratorów, który zostaje odwołany tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie zaszkodzić temu, który teraz realizuje zlecenia polityczne.
Po tym, jak prokurator Hamerska wydała negatywną ocenę umorzenia wątku śledztwa wobec Giertycha, została odwołana z Prokuratury Krajowej.
Biorąc pod uwagę to, co było zebrane, jakie materiały dowodowe były zebrane w toku tego postępowania, kiedy byłem faktycznym jego kierownikiem, moim zdaniem nie pozwalały na to, aby teraz dokonać takiej konstrukcji prawnej i umorzyć w jednym zakresie, a w pozostałym zakresie co do tych samych zarzutów innych osób pozostawić postępowanie bez merytorycznej decyzji.
O sprawę odwołanej prokurator pytaliśmy zastępcę prokuratora generalnego.
Panie prokuratorze, dlaczego pani prokurator Hamerska została odsunięta z delegatury do Prokuratury Krajowej? No, chciała postawić zarzuty Romanowi Giertychowi.
Pozwoli pan, że ja, że tak powiem, ograniczę się do pytań, które dotyczą.
Dlaczego akurat tylko Romanowi Giertychowi umorzono postępowanie?
Proszę kierować pytania do Prokuratury Krajowej.
To nie pierwszy prokurator, który chciał postawić zarzuty Giertychowi. Prokurator Grzegorz Machałowski jeszcze w zeszłym roku chciał przedstawić mu akt oskarżenia, ale po przejęciu funkcji szefa Departamentu Nadzorującego Śledztwo w sprawie Polnordu w Prokuraturze Krajowej przez prokuratora Marka Wełnę, Machałowski też trafił na zesłanie, a sam prokurator Wełna, według niektórych znajomy Romana Giertycha, który w jednej ze spraw reprezentował żonę Wełny, na początku czerwca złożył wniosek o dymisję.
Prokuratorzy, którzy nie bali się Romana Giertycha, albo wylatują z pracy, albo są zawieszeni, albo są zesłani gdzieś na prowincję, a prokuratorzy, którzy do tej sprawy są oddelegowani, nie wiem, czy ze strachu przed Romanem Giertychem, czy nie dopatrzyli się tam wątpliwości, umarzają aferę, umarzają sprawę wobec Romana Giertycha.
Sama sprawa Polnordu jest bardzo ciekawa. Śledztwo prokuratury dotyczy wyprowadzenia ze spółki 72 milionów złotych i prania pieniędzy, a dwa zarzuty wobec Giertycha dotyczyły działania na szkodę spółki w wysokości 4,5 miliona złotych pod pozorem umowy na reprezentowanie jej w postępowaniu przed NSA oraz prania brudnych pieniędzy w kwocie około 5 milionów złotych.
Pan Foka wymyślił to, że założy sobie spółeczkę w styczniu, a w lutym zrobi deal życia i będzie pośredniczył między panem Krause a panem Krause w dwóch spółkach w przeniesieniu tego roszczenia na 50 milionów, co ważne, sztucznie wymyślonego. Jak dzisiaj wiemy, potwierdził to Sąd Okręgowy w 2022 roku, że tego roszczenia, tej wierzytelności nie ma. To był sztucznie wytworzony spór z samorządem warszawskim, z miastem, dzielnicą Wilanów.
Sprawa Romana Giertycha sama w sobie jest ciekawa. Jeszcze w 2020 roku, kiedy prokuratorzy mieli postawić mu zarzuty w sprawie Polnordu, ten zemdlał i odnalazł się w słonecznej Italii, w której spędził 2 lata, aż do ostatnich wyborów.
Giertych ma gigantyczną wiedzę. Giertych był pełnomocnikiem rodziny Tuska. Giertych wie, co się działo na zapleczu tych różnych spółek, spółeczek, o których była mowa przy aferze Amber Goldu, gdzie przecież pojawiało się nazwisko Tuska, Michała Tuska, syna Donalda, urzędującego premiera.
Po przejęciu władzy przez koalicję 13 grudnia lubelska prokuratura próbowała stawiać zarzuty Giertychowi, ale ten nie stawiał się w Lublinie i kwestionował swój status podejrzanego, który miał od 2021 roku. O sprawę spytaliśmy posłów Platformy Obywatelskiej. Chciałem pana spytać o pana Romana Giertycha i to fatum na prokuratorów, którzy chcą prowadzić jego sprawę.
Ale wie pan, nie znam sprawy.
To jest sprawa dla sądów, dla prokuratury. Ja uważam, że od tego mamy wolne sądy, żeby rozliczać wszystkich, niezależnie od tego, czy ktoś jest politykiem, czy nie. Ufam, że jeśli są jakieś nieścisłości, to będą wyjaśnione.
O sprawę Giertycha pytaliśmy póki co koalicjantów Donalda Tuska.
Pół żartem, pół serio, wolę gierkówki niż giertychówki.
A nie jest to moja miłość, pan Roman Giertych. I tyle w tej sprawie.
Pierwszy raz słyszę. O Polnordzie ja nie znam tej sprawy, naprawdę. Za krótko jeszcze jestem w polityce, żeby znać tego typu sprawy. To są sprawy z przeszłości Romana Giertycha, a jak pan wie, mnie przeszłość Romana Giertycha mało interesuje.
Nie widziałem, nie znam sprawy pana Giertycha.
Teraz kolejna pani prokurator, która była przeciwko wyłączeniu jego ze śledztwa, jest przesuwana.
Chętnie bym wam się powiedział na ten temat. Naprawdę nie znam tego case'u.
A same działania Romana Giertycha?
Które?
No wszystkie teraz obserwujemy.
Każdy odpowiada za siebie.
Wygląda na to, że póki Polską rządzi Donald Tusk, sprawy Giertycha raczej nie ruszą.